Witam serdecznie. Dziś raz jeszcze chcę nawiązać do relacji polsko-żydowskich w kontekście wydarzeń ostatnich tygodni. A żeby do tego nawiązać, przypomnę pewne fakty historyczne. W lipcu i sierpniu 1942 roku getto warszawskie, wielka akcja, część akcji Reinhardt. Niemcy postanowili deportować, czytaj wymordować 300 tysięcy osób. Początkowo akcja ta była realizowana w getcie przez policję żydowską gettową, potem sprowadzono Ostlegiony, jednostki wschodnie, które żydowskim policjantom pomagały. Była to wielka, dramatyczna akcja, morderstwo, ludobójstwo, które się dokonywało. I w samym środku tej akcji, 11 sierpnia 1942 roku, Zofia Kossak-Szczucka, którą wiele środowisk oskarża o antysemityzm, ale która jednocześnie nosi tytuł Sprawiedliwej wśród Narodów Świata, wydaje dokument, protest, którego fragmenciki przeczytam. Cały jest dostępny w internecie. On wiele z tego, co się dzisiaj dzieje, tłumaczy. Świat patrzy na tę zbrodnię straszliwszą niż wszystko, co widziały dzieje, i milczy. Rzeź milionów bezbronnych ludzi dokonywa się wśród powszechnego, złowrogiego milczenia. Wtedy milczą kaci, nie chełpią się tym, co czynią. Nie zabierają głosu. Nie zabierają głosu Anglia ani Ameryka. Milczy nawet wpływowe międzynarodowe żydostwo. 42 rok. Tak dawniej przeczulone na każdą krzywdę swoich. Milczą i Polacy. Polscy polityczni przyjaciele Żydów ograniczają się do notatek pras dziennikarskich. Przeciwnicy objawiają brak zainteresowania. Tu koniec i dalej lecimy. Znaczy koniec mojego cytatu, dokument jest obszerniejszy. Protestujemy jako Polacy. Nie wierzymy, by Polska mogła odnieść korzyść z okrucieństw niemieckich, jasno i stanowczo. Przeciwnie, w upartym milczeniu międzynarodowego żydostwa, w zabiegach propagandy niemieckiej usiłującej już teraz rzucić odium na rzeź Żydów, na Litwinów i Polaków, wyczuwamy planowanie złowrogiej dla nas akcji. I to jest duży dokument, ale jakby tłumaczy naszą rzeczywistość, to jest profetyczne. To, co wtedy przewidziała Zofia Kossak, dzieje się na naszych oczach. Niestety, bardzo to smutne.